Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku Odchamiamy się. Dzisiaj książka Neila Gaimana pod tytułem Nigdziebądź. Sam Neil Gaiman będzie często witał w tej serii, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych, żyjących jeszcze twórców, który posiada to, czego wielu pisarzy aktualnie nie posiada, wyobraźnię, i potrafi te swoje wizje przelać na papier i stworzyć naprawdę coś doskonałe, doskonałego, co potrafi bawić, ale też i niesamowicie ciekawić. Zanim przejdziemy do samej książki, parę słów o Neilu Gaimanie, ponieważ sam e, autor jest dość ciekawym człowiekiem i trzeba powiedzieć, że nietuzinkowym. Neil Gaiman jest Brytyjczykiem, ale nie jest to w sumie istotne. Istotne jest natomiast to, że tak jak powiedziałem wcześniej, Neil Gaiman posiada niesamowitą wyobraźnię. Jest też artystą wszechstronnym, nie tylko tworzy książki, ale też pisze scenariusze do komiksów, do filmów. Zdarzyło mu się też napisać książkę, o której też powiem, z Terrym Pratchettem. Niestety jest to według mnie skaza na jego, na jego bibliografii, ale do tego sobie zaraz, zaraz dojdziemy. Słuchajcie, no Neil Gaiman oprócz książek z cyklu takiej fantastyki, tutaj jest też ciężko powiedzieć, jaki to jest gatunek literacki, ponieważ nie jest to do końca fantastyka, ani nie jest to fantasy. Mówi się, że to jest takie, niektóre książki są między innymi Nigdziebądź jest z gatunku fan, urban fantasy, czyli taki fantasy miejskie i to faktycznie to jest określenie, pasuje jak ulał do, do, tej, do tego typu książki, ale oprócz tego napisał jeszcze parę innych książek: Amerykańscy Bogowie, Koralina, która jest książką dla dzieci, Gwiezdny Pył, Księga Cmentarna, Morderstwa, Dym i Lustra, Rzeczy ulotne. Te wszystkie książki postaram się, aby pojawiły się oczywiście tutaj w tym vlogu, ponieważ, no tak jak mówię, Gaiman jest jednym z tych autorów, których posiadam chyba wszystkie książki, które wyszły w Polsce, oprócz jednej. Wszystkie oprócz jednej. I każdą z tych książek czytałem no, przynajmniej dwa razy. I muszę przyznać, że są to naprawdę dobre książki. No dobra. Neil Gaiman, tak jak mówiłem, oprócz książek napisał też scenariusze do paru komiksów. Między innymi jeden z najbardziej znanych serii Neila Gaimana jest Sandman. Opowieść komiksowa o Władcy Snów. Za tą samą, sam ten komiks, który tam nie wiem ile powstał, dziewiętnaście części czy osiemnaście, zdobył czternaście razy nagrodę Eisnera. Nagroda Eisnera jest najbardziej prestiżową nagrodą wśród twórców komiksów. To jest tak jak filmowy Oscar, można powiedzieć, zdobycie nagrody Eisnera. Także czternaście razy zdobyć nagrodę to jest coś niesamowitego. I powiem Wam, że yy, czytałem chyba wszystkie tomy wydane w Polsce Sandmana i muszę przyznać, że jest to naprawdę, naprawdę dobry, bardzo dobry komiks. Oprócz tego napisał komiks, scenariusz do komiksu tysiąc sześćset dwa, nie wiem, czy kiedyś o tym słyszeliście. Był wydany w Polsce z pięknymi rysunkami Andy'ego Kuberta. Komiks, słuchajcie, o superbohaterach Marvela, jednakże dziejący się w tysiąc sześćset drugim roku, czyli za czasów panowania dynastii Tudorów w Anglii, na dworze angielskim. Nie jest to w ten sposób zrobione, że bohaterowie się przenoszą tam w czasie do tego tysiąc sześćset drugiego, tylko faktycznie jakby ci superbohaterowie istnieli w tamtym czasie. No i jakby to mogło wtedy wyglądać. Bardzo ciekawa sprawa, taki troszkę spin-off bohaterów Marvela. Polecam, naprawdę fajnie się to czyta. Postacie oczywiście troszkę się różnią nazwami, to znaczy zamiast tam, z tego co pamiętam, Nicka Fury jest Nicolas Fury, no ale to i tak świetny komiks, świetnie, świetnie napisany, polecam jak najbardziej. Dwie części wydane w Polsce były, były, są dostępne, może jeszcze gdzieś na Allegro. Innym ciekawym komiksem, jednym z takich komiksów, który mm, w jakiś sposób najbardziej na mnie e, oddziaływał pod kątem, nie wiem, inspiracji, to Morderstwa i Tajemnice. E, opowieść o aniołach, którzy, właściwie o aniołach i o, o tym, jak powstał szatan. E, wiem, że to może brzmi troszkę tak banalnie, ale wierzcie mi, że komiks jest rozpisany naprawdę, naprawdę ciekawie i czyta się to z wielkim zaangażowaniem. I ten komiks, gdy go przeczytałem, zainspirował mnie do nagrania jednego tracka rapowego. Niestety on nigdzie nie został upubliczniony, taki troszkę do szuflady, z tego względu, że mm, producent, który mi zrobił, który to masterował, mówił, że to trochę zamula. No i faktycznie, bo tam trwa to ponad cztery i pół minuty, a track może nie jest jakiś super interesujący dla osób, które nie czytały właśnie tego opowiadania. Także słuchajcie, no nieważne, no, o trackach to jest w ogóle nie, nie, ten, nie, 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 nie ten vlog, ale tak czy tak Morderstwa i Tajemnice bardzo inspirujący, inspirujący komiks. Co mogliście oglądać Gaimana, ponieważ tak jak mówię, Gaiman też pisze scenariusze do filmów. I na przykład ostatnio była taka bajka Koralina, nie wiem, czy Wam się zdarzyło oglądać. Właśnie Koralina jest na podstawie powieści Gaimana o tym samym tytule. Wiele osób porównuje, że to książka, która można ją postawić obok Alicji w Krainie Czarów Lewisa Carrolla. No, powiem szczerze, że to troszkę jest na wyrost, bo <laughs> Alicja w Krainie Czarów to jest zupełnie według mnie inna liga niż Gaiman pisze książki, ale tak czy tak Koralina jest naprawdę świetną książką i też ją mam, chociaż to jest książka dla dzieci, fantastyczna opowieść. Co jeszcze mogliście oglądać? Beowulfa. Napisał scenariusz do Beowulfa tego komputerowego, chyba Roberta Zemeckisa. Także on, on był autorem, właśnie scenarzystą tego, tego, tego filmu. I jeszcze na podstawie jego książki powstał taki film Gwiezdny Pył. Filmu ani książki, jest to właśnie jedyna książka, której nie posiadam Neila Gaimana, ani też nie czytałem, nie czytałem książki. Jakoś nie mogę się przemóc, bo wydaje mi się, że to troszkę taka książka dla nastolatków, e, która mnie, tak powiem szczerze, że mało ciekawi, może tak. No ale przejdźmy do książek Neila Gaimana. Tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli oglądaliście moje vlogi, no to wiecie też, że jestem wielkim fanem Terry'ego Pratchetta. I w momencie, kiedy zauważyłem, że Neil Gaiman wydał książkę wspólnie z Terrym Pratchettem, Dobry Omen, no to nie mogłem nie kupić tej książki. Dwóch moich jednych z ulubionych, bardziej ulubionych żyjących autorów, właściwie chyba z najbardziej ulubionych żyjących autorów, wydało wspólną powieść, no to musiało być grubo. Niestety powiem szczerze, że książka Dobry Omen zawiodła mnie. Jest to tytuł bardzo według mnie słaby w portfolio Neila Gaimana, jak i w portfolio Terry'ego Pratchetta. Upatruję tutaj problemu takiego, że obydwie postacie, i Gaiman, i Pratchett, to bardzo silne osobowości i e, miałem wrażenie, że w tej książce cały, cały czas te osobowości ze sobą walczą. Nie współpracują, ale walczą, tak? Z jednej strony Neil Gaiman z niesamowitymi pomysłami, z wyobraźnią, a z drugiej strony Pratchett, który ta maniera, która, którą wypracował sobie przy serii Świata Dysku, pojawia się też tutaj w Dobrym Omenie, między innymi ten humor i to jakby ze sobą nie współgra. Także Dobry Omen nie polecam ogólnie, aczkolwiek tak jak mówię, skoro Neil Gaiman, to oczywiście i Pratchett, no to musiałem tą książkę mieć. Ale yy, zajmiemy się dzisiaj książką Nigdziebądź. Jest to yy, powieść, tak jak mówiłem, z gatunku yy, urban fantasy, czy urban, urban fantasy powiedzmy. Fantastyczny tytuł, słuchajcie, opowiada o... Głównym bohaterem jest Richard, który podczas powrotu ze swoją narzeczoną z jakiegoś, nie pamiętam, spotkania czy przyjęcia, znajduje na okrwawioną dziewczynę, zakrwawioną dziewczynę na chodniku i zanosi ją do domu. Dziewczyna okazuje się, że ma na imię Drzwi i pochodzi z jakiegoś starożytnego rodu z... No właśnie, skąd? Samo miejsce, z którego ona pochodzi, nazywa się Londyn Pod. Jest to alternatywna, można powiedzieć, rzeczywistość Londynu. To znaczy, no właśnie, nie wiem jak to powiedzieć, bo to ciężko jest, słuchajcie, wyjaśnić. To jest tak, jakby istniały obok siebie dwa światy, nawzajem się lekko przenikające. Londyn zwykły i Londyn Pod, który, o które istnieją równo, w równo, jakby dwie różne rzeczywistości. Nie można istnieć w dwóch rzeczywistościach, albo jesteś w jednej, albo jesteś w drugiej. I Londyn Pod pokazuje pewne dzielnice, pewne zabytki, słuchajcie, Londynu w sposób dosłowny. Nie będę Wam wyjaśniał tutaj dokładnie, o co chodzi, ale tam przykładowo, że jest jakaś, nie byłem nigdy w Londynie, także ciężko mi teraz zebrać myśli i przypomnieć sobie, ale jest jakaś stacja metra, która się nazywa King's coś tam, czyli królewska jakaś tam stacja i to faktycznie w Londynie pod jest tak, że tam w tym metrem, słuchajcie, jeździ król z całym dworem i oni tam właśnie mają, i on się zatrzymuje na tej stacji. I na tej zasadzie to działa i powiem Wam szczerze, że pomysły, które są w tej książce, są tak w ogóle niesamowite, że można było obdarzyć parę książek tymi pomysłami, bo jest naprawdę ciekawie to zrobione i tutaj Gaiman pokazuje kunszt właśnie swojej, swojej umiejętności, kunszt umiejętności przelewania swoich jakichś wyobrażeń czy jakiejś fantazji właśnie na papier. No ale wracając do fabuły, Richard pomaga tej dziewczynie, ona się okazuje z tego właśnie alternatywnego świata i zabiera go, zabiera go ze sobą tropem dziewczyny, jak i Richard, właściwie dziewczyny rusza dwóch takich, ciężko powiedzieć, są to takie jakby, można powiedzieć, zbiry, ale to też jest nie do końca, bo to takie są takie najgorsze zbiry, Krupp i Vandemort, którzy mają za zadanie zgładzić drzwi. Celem naszych bohaterów jest odnalezienie tak zwanego ruchomego targu, gdzie mają poszukać pomocy, aby, no nie będę wyjaśniał całej fabuły, aby rozwiązać jakąś tam zagadkę z, e, związaną z rodziną tej dziewczyny. No i powiem szczerze, że Nigdziebądź jest fantastyczną powieścią, którą czyta się właściwie jednym tchem. Ja już ją czytałem chyba ze cztery razy i za każdym razem mi się bardzo podobała. Przede wszystkim to, że są naprawdę niecodzienne pomysły. Czytałem sporo książek fantastycznych, czytałem sporo książek fantasy, ale unikalny styl Gaimana jest według mnie nie do podrobienia i to jest, myślę, chyba w tym, słuchajcie, najważniejsze. Dla leni mogę powiedzieć, że powstał brytyjski serial o tym samym tytule. Nigdziebądź po angielsku to jest Neverwhere. Um, aczkolwiek serial, który składa się chyba z trzech odcinków, nie pamiętam z ilu, jest bardzo słaby, bardzo słabo wykonany, chociaż trzeba przyznać, że w miarę jakoś podąża scenariuszem książki, ale jest to widać, że to jest produkcja mocno niskobudżetowa i nie do końca, według mnie nie do końca jest tak dobra. Nie jest to tak dobre jak na przykład yy, yy, Kolor Magii Pratchetta sfilmowany, który jest naprawdę świetną ekranizacją, ale Nigdziebądź niestety nie wyszło. Yy, kochani, czy polecam Wam yy, książkę Nigdziebądź? Jak najbardziej, słuchajcie. Jest to tytuł, jakiego w życiu Wam się jeszcze nie zdarzyło prawdopodobnie czytać. Yy, naprawdę jest to niesamowicie yy, interesująca książka i Taka, można powiedzieć, inspirująca. Jeżeli dodatkowo byliście w Londynie, bądź mieszkacie w Londynie, bądź znacie zakamarki Londynu, jak najbardziej Wam polecam, ponieważ wtedy będziecie mieli jeszcze dodatkową radochę, odnajdując miejsca, o których opisuje Gaiman, znając te miejsca, wiedząc, o czym on tam naprawdę mówi, myślę, że wtedy jest jeszcze bardziej się z tą książką zaprzyjaźnicie. No cóż, kochani, no czy polecam? Jak najbardziej, tak jak mówię, polecam. Spróbujcie przebrnąć. Nie jest to trudna książka, czyta się to lekko, a przy tym myślę, że jest to taka dosyć przygoda fajna, po prostu fajna przygoda, którą przeżywa się wraz z bohaterem. Także słuchajcie, kochani, Neil Gaiman, Nigdziebądź, polecam jak najbardziej. Przypominam dodatkowo, żebyście nie inwestowali czasem w Dobry Omen Pratchetta i Gaimana. Znaczy, <laughs> podejrzewam, że prawdopodobnie jesteście ciekawi, jeżeli lubicie albo jednego pana, albo drugiego, albo obu, no to i tak jesteście ciekawi, albo już tą książkę żeście czytali. No ja niestety Neila Gaiman, tej książki Dobry Omen nie polecam, ale polecam Nigdziebądź. Tak czy tak, Neil Gaiman jeszcze zawita w moim vlogu nieraz, ponieważ mam sporo jego książek, wszystkie oprócz jednej. <laughs> I chciałbym Wam o nich powiedzieć, bo każda z jego książek cechuje się unikalnym klimatem i unikalnym pomysłem na powieść. Może dlatego Neil Gaiman nie pisze dużo książek, nie ma ich dużo w swojej biografii napisanych tych tytułów, ale, mo- ale może dlatego, że dlatego te książki są tak od siebie diametralnie różne i tak opowiadają o zupełnie, słuchajcie, innej historii i, i w innym zupełnie cieka- niesamowitym ujęciu. To tyle. Nie chcę już przedłużać. Pozdrawiam. Zapraszam jeszcze raz do przeczytania Neila Gaimana, Nigdziebądź. To tyle. Pozdrawiam Was, NRGeek. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.